Co pijemy?
Cokolwiek pani poda. Myślę, że zdam się tutaj na damski instynkt.
Tak na początek?
To mojito, tak?
<clears throat> Tak. Czyli najpierw się poczęstujemy serwetką, później ją popijemy mojitem. Tak się powinno po polsku odmieniać.
Nie.
Nie? To jak?
Mojito.
Dobrze, to bezosobowo, mojito.
Byle nie mojito.
To zanurzmy nasze...
Nie mojito?
Nie, nie.
Zamawiałem mojito?
Zdarza się. Znaczy nie u nas na szczęście, ale spotkałam się z takim.
Czy te dwie słomki sugerują, że podejrzewasz nas o skłonność do dwóch pałek? Czy to jest przypadek?
Nie, te dwie słomki sugerują, że powinnam zamiast drugiej słomki wsadzić mieszadełko, ale nie miałam pod ręką.
Pić drugiej. Pić drugiej.
To proszę, ja ci tutaj udostępniam, jakby co, to tata będzie twoja.
Nie piję w pracy.
W sumie też jestem w pracy poniekąd, zresztą jak redaktor. G.
Red Gul. Red Gul, tak, Red Gul.
Red Bull.
Marcin?
Tak.
A jakie są kobiety?
W ogóle?
Mhm.
<clears throat> No patrzę na Karolinę, to mi same dobre myśli przychodzą do głowy, ale czasami jak patrzę na kobiety, to wydaje mi się, że są przerażająco okrutne i złe.
Jak ona ponętnie kręci tym szkiełkiem.
Tak, szkiełko i oko, jej szkiełko, nasze oko i wszystko się zgadza.
Jakie są kobiety? Współczesne kobiety.
Ale myślę, że zapędziły facetów w takie miejsce w szeregu, gdzie oni specjalnie nie mogą się odnaleźć. I sądzę, że kobiety zaczynają realizować scenariusz
Wojenne.
tak, wojenny zasugerowany w filmie Seksmisja. Ta rzeczywistość z jednej strony jest fascynująca, a z drugiej przerażająca, bo ja bym wolał jednakowoż, jestem jednak starym prykiem i konserwatystą w pewnym sensie. Wolałbym, żeby kobiety zajmowały określone miejsce w życiu mężczyzny, a nie żeby wkraczały w dziedziny, które tradycyjnie były dla facetów zarezerwowane.
Chodzisz do utopii? Się lansujesz, czy nie?
No przecież pewnie każdy z nas, który tam się gdzieś wyświetla, się na swój sposób <clears throat> lansuje, ale ja bym tego słowa jakoś tam pejoratywnie nie traktował. No to jest kwestia autopromocji, która jest w tym zawodzie potrzebna.
Mhm.
Natomiast lans rozumiany jako podjeżdżanie pożyczoną bryką pod szparkę w Warszawie i ruszanie z piskiem opon i tak dalej, i tak dalej, to jest wioska, no.
Mhm.
Ale to każdy ma tam indywidualne poczucie obciachu, ja bym tego nie zrobił.
A kto tak robi?
No wielu naszych kolegów, koleżanek po fachu, no to posiedź sobie przez chwilę w szparce i popatrz przez szybę, to zobaczysz. No tam, gdzie nie można parkować, tam się najlepiej parkuje, wiesz, na tej zasadzie, że im bliżej stolika na ulicy, tym lepiej.
Zajebiście.
Fantastycznie, to może coś zjemy.
No super. No właśnie poprosiłem o kartę.
Jak dzieciątko?
Doskonale, chowa się, rośnie, wydłuża się z każdym dniem.
Tak?
Myślę, że będzie niedługo na mnie zarabiać. Sądzę, że będzie supermodelką, która w wieku lat 14 skosi grube miliony. Tak to sobie wyobrażam.
Tak to sobie wyobrażasz, tak?
Nie można tak inwestować w dziecko bez sensu.
Że zamiast, właśnie, taki fundusz emerytalny, tak?
Tak.
Dziecko jest funduszem emerytalnym.
Trzeba tam do tej skarbonki wrzucać, ale w którymś momencie trzeba to wyjąć.
Lizaki z polędwicy.
To brzmi dość wulgarnie, nie sądzisz?
No dlatego to zaczytałem.
Lizaki z surowej polędwicy.
A jak smakuje?
Tak? Wiesz co, no to może mi coś polecisz właśnie. Karolina, czynię cię odpowiedzialną za moje
No.
A co byś zjadł?
menu. To jakbym mu teraz na przykład takim Piotrem Gąsowskim powiedział ciebie, kochanie, ale nie, tak nie powiem.
Dużo, mało? Głodny, trochę głodny? Mało głodny?
Tak, bardzo głodny w ogóle, wow, masakra, chce mi się jeść.
Bardzo głodny? Bardzo, bardzo?
Nie, tak średnio, średnio, żebyśmy mogli z Michałem na przykład na pół tak poskubać.
Mhm.
Tak, plejcika w takim razie, bo tam są plejcika, bo no bo plejcie są tam tortilla
Kogo? Plejcika. Czad.
Na plecika.
i plejcika.
Plejcik.
No bo plej.
Plejcik.
Dobrze.
Dobrze, czy jesteś na liście wojewódzkiego?
Nie?
<laughs> To dobrze. Uf.
Posłuchaj.
<clears throat> Nie, ja też nie.
A ty jesteś? A chciałbyś być?
No nie, ale generalnie chyba jest jakiś kłopot, prawda? Nasze środowisko zostało po prostu wstrząśnięte bombą kokainową. Ja to sobie nawet jestem w stanie wytłumaczyć logicznie. System wysokich napięć, który funkcjonuje w naszym zawodzie, samotność długodystansowców, którzy się wystrzeliwują najpierw na jakąś orbitę, później sami na niej krążą i tak naprawdę, żeby nie spać, to muszą cały czas tam ten lot podtrzymywać, muszą się jakoś wspomagać. No i to myślę, że jest naturalne.
No.
A w dodatku moi różni nieznajomi, nie powiem tego, później mnie będą przesłuchiwać, ale osoby, o których słyszałem, mówią, że po prostu rynek warszawski się wysuszył, że teraz nie ma gdzie kupować narkotyków, nie ma gdzie kupować zioła, wszystko drogie w ogóle, dealerzy boją się śmigać z towarem. Masakra. Wiesz co, myślę, że oddźwięk tego będzie bardziej długofalowy. Wydaje mi się, że będzie droższy towar i będziemy musieli znowu zejść do podziemia z naszym handlem.
Będzie droższy towar.